Szczęść Boże, jest niedziela, piętnasty dzień stycznia, druga niedziela zwykła w ciągu roku. Posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo: ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Powtarza się dwukrotnie w tej Ewangelii, więc od tego trzeba zacząć i to myślę, że jest też nasz punkt dojścia do zrozumienia tej Ewangelii. Słowo, które mówi Jan, że on wcześniej go nie znał. Mowa oczywiście o Jezusie. Ja go wcześniej, ja go przedtem nie znałem, mówi święty Jan. I myślę, że to jest punkt wyjścia dlatego, żebyśmy my nie myśleli też o sobie, że my o Panu Bogu wiemy wszystko, że Pan Bóg nie ma dla nas nic do zaoferowania, że Pan Bóg się może nami interesuje, bo przecież gdyby się interesował, to przecież by się pokazał, by się objawił, byśmy mogli z Nim rozmawiać jak twarzą w twarz. Jan bardzo pokornie mówi, ja go przedtem nie znałem. On był naprawdę wcześniej ode mnie, bo On jest Bogiem. Zanim ja usłyszałem słowo od Pana Boga, zanim ja usłyszałem słowo powołania, Mesjasz, ten, który teraz jest słowem wcielonym, objawionym w świecie, on już istniał. To warto przyjąć, żeby to nas nauczyło na nowo pokory. Przystępując do rozważania Ewangelii, zobaczmy, że Bóg jest wcześniej od nas. Wie, wie więcej, widzi więcej, rozumie, o co w tym wszystkim chodzi, więc nie gorszmy się tym, że może nasze życie nie takie, że może nasza historia nie za bardzo, że to może nasze życie nie wygląda tak, jakbyśmy sobie tego wymarzyli, czy chcieli sobie ułożyć. Zaufajmy Panu Bogu i spróbujmy spojrzeć na świat Jego oczami. Pytanie, które warto dzisiaj rozważyć, to właśnie to, czy ja chcę poznać Jezusa, jak Go rozpoznać, jak Go w swoim życiu zauważyć. I żeby to się mogło nas dokonać, to trzy takie tytuły mesjańskie, które w tym mogą nam pomóc. Po pierwsze, święty Jan nazywa Jezusa Barankiem Bożym. To słowo pojawia się już w Starym Testamencie, w wielu proroctwach o Mesjaszu, a szczególnie w proroctwie Izajasza z pieśni o cierpiącym słudze Jahwe. On jest jak owca niema wobec strzygących ją. On jest rzeczywiście barankiem, który gładzi grzech świata. Jeżeli chcesz poznać Boga, poznać Jezusa, to właśnie zobacz Go jako tego, który przychodzi do twojego życia jako baranek Boży.
Jako ten, który jest łagodny, nie narzucający się, cierpliwy, łagodny. Tak jak sam o sobie powie w Apokalipsie Świętego Jana, to stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Tak mi się to trochę nasuwa kojarzy z tym czasem, który aktualnie przeżywamy, mianowicie z czasem kolędy, że Pan Bóg też chce ze swoim błogosławieństwem w czasie tej wizyty duszpasterskiej przychodzić, ale pokornie, nie narzucając się, i to potrzeba pokory też nas księży, żebyśmy my nie byli tymi, którzy przychodzą z góry, przychodzą tymi, którzy mają jakąś władzę, ale przychodzą właśnie tak, jak chce przyjść Pan Bóg, z pokorą, z błogosławieństwem, żeby usłyszeć też, czym człowiek żyje. A człowiek też w swojej pokorze, który przyjmuje też kapłana, może pokornie przyjąć w przychodzącym kapłanie Boga, który chce dać błogosławieństwo i swoje właśnie słowo na to życie, na tą historię, może czasami trudną. Druga rzecz, która w tej Ewangelii jest, drugi tytuł, to Syn Boży. Jezus, jeżeli chcesz Go poznać, to zaprasza cię, żebyś wszedł do Jego rodziny. Skoro On jest, stał się jednym z nas, stał się człowiekiem, to znaczy, że On jako Syn Boży stał się naszym bratem. Jesteśmy rodziną Pana Boga, więc te relacje z Bogiem, żeby poznać Pana Boga, powinny być rodzinne, powinny być bliskie. Więc na modlitwie nie chodzi o to, żeby coś Panu Bogu zaoferować w sensie, Panie Boże, ja Ci poświęcę mój czas, na zasadzie takiej prostej rachunkowości winien ma. Ja Ci, Panie Boże, modlitwę, Ty mi to, o co Cię proszę. Relacji rodzinnych tak się nie buduje, tak się nie układa. Relacje rodzinne buduje się na szczerości, na zaufaniu, w pokorze i w bliskości, zażyłości, usiąść przy stole. Pomyśl też o modlitwie, może właśnie w taki sposób, żeby kiedy będziesz się modlić, to naparz sobie dobrej herbaty. Przygotuj właśnie miejsce też do tego, żeby kiedy będziesz otwierał to Boże Słowo, żeby to była taka atmosfera, że spotykasz przyjaciela w tym Słowie, że spotykasz się tak rodzinnie, tak blisko, tak w zaufaniu, a nie oficjalnie, nie tylko i wyłącznie, że musisz jakiś formalny akt zaliczyć. I ostatnia rzecz, żeby poznać Boga, poznać Jezusa, to Jan mówi, jest nim ten, który, na którego, nad którym zobaczysz ducha, który zstępuje na niego i na nim spoczywa. Jesteśmy istotami duchowymi. Jeżeli chcemy spotkać Jezusa, poznać Go, to prośmy Ducha. Prośmy Ducha Świętego. Święty Paweł mówi, kiedy się nie umiemy modlić tak jak trzeba, to sam Duch przyczynia się z nami w błagania, których nie można wyrazić słowami. Więc prośmy Ducha, żeby pozwolił nam, pomógł nam poznać Jezusa. A wtedy zrozumiemy, kim jest Baranek Boży, kim jest Boży Syn, który chce przyjść na nowo do naszego życia. Chce dać nam światło na nasze życie, na naszą historię. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.